Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, bardzo się cieszę, że mogę tutaj z wami dzisiaj być i podzielić się tym świadectwem. Dziękuję z całego serca za zaproszenie księdzu biskupowi, kapłanom. Dziękuję wam, że jesteście tutaj dzisiaj razem z nami. Moi drodzy, przyjechałem z Siemianowic Śląskich, z miasta, które leży na Górnym Śląsku, graniczy z Katowicami, z Chorzowem, z Bytomiem. Liczy sześćdziesiąt siedem tysięcy mieszkańców, jest miastem na prawach powiatu. sześćdziesiąt sześć takich miast w Polsce. Kochani, ale chciałbym się z wami przede wszystkim podzielić tym, co dzieje się w życiu człowieka, co dzieje się w tych wielu przestrzeniach i obszarach, gdzie człowiek tak naprawdę oddaje swoje życie Panu Bogu przez ręce i niepokalane serce Maryi. Tak właśnie się stało w Siemianowicach Śląskich w dwa tysiące piętnastym roku, ósmego grudnia o godzinie dwunastej, kiedy zgodnie z obietnicami też Matki Najświętszej to niebo jest najniżej, można uprosić najwięcej łask. W tym czasie jako prezydent miasta oddałem Siemianowice Śląskie w ręce Maryi, zawierzyłem jej niepokalanemu sercu. Przekazałem klucze do bram miasta właśnie Maryi. I muszę wam powiedzieć, że od tego czasu zaczęły się dziać niesamowite rzeczy. Ja mogę powiedzieć, że mam to porównanie i wiem, jak wygląda życie, kiedy żyje się bez tego zawierzenia, bez tej relacji z Panem Bogiem, bez oddania się, poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi, a jak wygląda to życie i to funkcjonowanie w momencie, kiedy oddajemy życie Panu Bogu właśnie przez ręce Maryi. Kochani, sam czasem się zastanawiałem, skąd się to wzięło, gdzie tak naprawdę u mnie w domu, w rodzinie, wspaniała oczywiście rodzina, była nas trójka rodzeństwa. Tata pracował e, praktycznie na czasem dwa, dwa i pół etatu, żeby nas utrzymać. Mama nas wychowywała, ale tata tak naprawdę nawrócił się dopiero w wieku sześćdziesięciu dwóch lat, czyli nic stosunkowo niedawno. Mama jako młodego chłopca wysyłała mnie do kościoła, a ja czasem, jak mi się nie chciało, no to zasiadałem z kolegami na ławce.
Różnie to bywało z tą moją gorliwością, ale nagle przyszedł taki czas, że w wieku kilkunastu lat coś się zmieniło. I tak naprawdę nikt mnie nie nakłaniał, nikt mnie nie przekonywał, ale nie wiem skąd przyszła po prostu takie pragnienie bliższej relacji z Panem Bogiem. Dzisiaj mo- mogę się podzielić czymś, czego tak naprawdę jeszcze wcześniej nie mówiłem, ale dowiedziałem się od mojej babci, że jej teściowa, czyli moja prababcia, miała to wielkie doświadczenie zobaczyć Matkę Najświętszą. Oczywiście to prywatne objawienie i szczegółów dużych nie znam. Wiem tylko tyle, że w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych właśnie doświadczyła tego wspaniałego cudu. Zaraz sobie zażyczyła, aby jej córka kupiła tą figurę, opisała, jaką widziała Matkę Najświętszą. I tak się, moi drodzy, stało. Więc dzisiaj mogę przypuszczać, skąd też ta relacja taka z Matką Najświętszą. Później, moi drodzy, kiedy już dojrzewałem jako młodzieniec, już w wieku dziewiętnastu, dwudziestu lat, zacząłem się bardzo mocno interesować tą literaturą związaną właśnie też z objawieniami. Zacząłem szukać tej, tej jeszcze bliższej relacji z Matką Najświętszą i wtedy natrafiłem na takie słowa Maryi: zawierzajcie się memu niepokalanemu sercu. Zawierzajcie siebie, swoje rodziny, swoje parafie, swoje miasta, zawierzajcie cały świat. I wtedy takiemu młodemu człowiekowi przychodzi do głowy, pięknie by było, żeby może się udało w przyszłości zawierzyć miasto Siemianowice Śląskie Niepokalanemu Sercu Maryi. No ale cóż może taki młody chłopak, który ma zaledwie dwadzieścia lat i tak naprawdę nie ma jeszcze żadnych możliwości, szuka pracy. Wtedy już byłem szczęśliwym współmałżonkiem. Moja żona Joanna, mamy trójkę dzieci, Jakuba, który ma osiemnaście lat, Julię, która ma trzynaście i Marię, która ma już prawie dziesięć lat. Więc wspaniała rodzina. Wtedy oczywiście to były nasze początki, ta sytuacja wtedy była bardzo trudna. Ja byłem na studiach, na trzecim roku studiów szukałem pracy i wyobraźcie sobie, że jedyna praca, jaka była, jaką znalazłem, to było, to była fizyczna praca, gdzie zamiatałem ulicę w centrum Katowic. Od tego zaczynałem. Moja żona studiowała dziennie, nie mogła jeszcze wtedy podjąć pracy, więc to był strasznie trudny czas. Pracowałem potem, najpierw pracowałem w Hucie Jedność, potem właśnie w M P G K, gdzie, no nie ukrywam, było mi trudno, kiedy moi koledzy na studiach już pracowali gdzieś w biurze, A ja zamiatałem ulicę w centrum Katowic. Dzisiaj jestem z tego dumny i się bardzo cieszę, że zaczynałem właśnie od tego najniższego szczebla. No myślę, że każdy szczebel zasługuje na wielki szacunek. I tak się zaczynała, moi drodzy, ta kariera zawodowa. Najpierw zamiatacz ulic, potem mistrz właśnie w tym wydziale ręcznego zamiatania. Miałem zespoły, grupy ludzi pod sobą, następnie kierownik. Ale to jest też czas, moi drodzy, kiedy natrafiam na Wielką Świętą, na siostrę Faustynę, na jej dzienniczek. I tam czytam to, co słyszałem w dzieciństwie, kiedy i babcia, i dziadkowie zawsze mówili, że to Polska to jest ten szczególny kraj, wyjątkowy, umiłowany przez Boga. Zobaczycie, kiedyś na całym świecie będą uczyć się języka polskiego. I coż oni mówią? Jak to jest możliwe, że ta Polska? I tu nagle, słuchajcie, trafiam na dzienniczek siostry Faustyny i na słowa Pana Jezusa, który mówi, że że właśnie z Polski wyjdzie iskra, która przygotuje świat na jego ponowne przyjście. I gdzieś mi się to wszystko zaczęło układać w głowie. Oczywiście w międzyczasie e, zacząłem od, od siebie, czyli od zawierzenia siebie Niepokalanemu Sercu Maryi, następnie moich bliskich, dzieci. No i przyszedł ten czas, kiedy zrodziło się to pragnienie, aby właśnie jeszcze mocniej iść w kierunku zawierzenia miasta Niepokalanemu Sercu Maryi. W międzyczasie zawierzyłem, w międzyczasie zakończyłem też studia, zacząłem też szukać jakiegoś takiego dodatkowego zajęcia. No i wtedy natrafiłem na jedną z partii politycznych, to była Platforma Obywatelska, i mówię, spróbuję może też podziałać w polityce. I to były takie początki, ta, ta przygoda z polityką. Już po, można powiedzieć, kilku miesiącach zauważyłem, że partia to jest nic dobrego dla mnie, gdzie tak naprawdę trzeba się podporządkowywać jednemu, jakieś dyscypliny partyjne, dziwne rzeczy. Bardzo mi się to nie podobało, więc bardzo szybko wycofałem się z tego i zacząłem już jako młody człowiek działać lokalnie w swoim mieście. Było zawiązane stowarzyszenie o nazwie Stowarzyszenie Mieszkańców Siemianowic. Zawsze miałem wielkie pragnienie, aby pomagać też innym, a szczególnie dzieciom. A że był to trudny czas, dwa tysiące piąty rok, bezrobocie w Siemianowicach sięgało prawie siedemnastu do osiemnastu procent. Było bardzo ciężko z pracą, więc sytuacje rodzin wielodzietnych były ciężkie. I zaczęliśmy organizować wigilię dla dzieci tych najbardziej potrzebujących. I faktycznie w pierwszym roku udało nam się zebrać środki i zorganizować wigilię dla stu pięćdziesięciu dzieci, w następnym roku już dla dwustu, potem dla dwustu dwudziestu, dwustu czterdziestu. I tak zaczęła się ta działalność, gdzie tak naprawdę cały czas też wspieraliśmy, też wspieraliśmy tych najbardziej potrzebujących.
Ale pracując wtedy w M P G K, miałem tą okazję często bywać w katedrze Chrystusa Króla w Katowicach i postanowiłem, że będę się częściej spowiadał, żeby mieć swojego kierownika duchowego. I pamiętam w jednej z pierwszych spowiedzi, gdzie ten kierownik zaczął duchowy mnie prowadzić, powiedział mi taką rzecz. Mówi, przyjdzie taki czas, że będziesz się brzydził grzechem i kłamstwem. No i sobie pomyślałem, no tak, no wszyscy do tego dążymy, aby, aby, aby nie grzeszyć, aby odrzucić kłamstwo, zło. Ale wtedy jeszcze tak naprawdę nie zrozumiałem dokładnie tego, co on mi mówi. Zrozumiałem to tak naprawdę niedawno i na końcu myślę jeszcze do tego, moi drodzy, wrócę. Więc pojawia się propozycja jako takiego społecznika, działacza, aby wystartować w wyborach samorządowych do Rady Miasta. Jako że miałem też nabożeństwo do dusz czyśćcowych, to zawarłem z nimi taki układ. Mówię, słuchajcie, jeżeli faktycznie mam wystartować, mam zostać tym radnym, to ja wam obiecuję, że co miesiąc będę przekazywać jedną mszę właśnie w waszej intencji za duszę w czyśćcu cierpiących. No i tak się stało. Uzyskałem mandat radnego w dwa tysiące dziesiątym roku z Niezależnego Stowarzyszenia Lokalnego i zaczęliśmy dalej działać. Działałem jako radny, ale wtedy sobie pomyślałem, że już jeżeli mam ten mandat radnego, jeżeli już mam większe przełożenie na to, co dzieje się w mieście, no to to jest może ten czas, kiedy uda mi się właśnie doprowadzić do tego zawierzenia miasta Niepokalanemu Sercu Maryi. I udałem się do księdza dziekana, wpadłem na genialny pomysł, że jak pójdę do księdza dziekana, powiem mu, że zbierzemy wszystkich proboszczów w jednej parafii, przygotujemy akt, odczytamy go i będzie pięknie, już będzie miasto zawierzone Niepokalanemu Sercu Maryi. Ale ksiądz dziekan bardzo szybko sprowadził mnie na ziemię i mówi: panie Rafale, to musi być inicjatywa oddolna. To my, księża, musimy widzieć, że wy, mieszkańcy, tego pragniecie z całego serca, bo w innym wypadku dojdzie do zawierzenia, ale następnego dnia ludzie już o tym zapomną. No i muszę wam powiedzieć, że na początku trochę byłem taki przygnieciony, zdołowany tą sytuacją, mówię, nic z tego nie będzie. Ale po chwili zrozumiałem, że, że ksiądz dziekan ma rację, że jeżeli to ma się odbyć, to musi to też być okupione ciężką pracą, trudami różnymi, że właśnie taka jest droga do, do tego dzieła. Więc poprosiłem księdza dziekana, abyśmy mogli wspólnie zebrać te podpisy po każdej mszy świętej. I tak się stało. Ogłaszaliśmy to i po każdej mszy świętej te osoby, które poczuły to pragnienie w sercu, Że chcą zawierzyć właśnie miasto Niepokalanemu Sercu Maryi, podpisywały się pod tym pismem. I tak zebraliśmy, moi drodzy, w przeciągu dwóch, trzech lat prawie cztery tysiące podpisów. W międzyczasie kończyła się ta kadencja, pojawia się propozycja, abym został też kandydatem na prezydenta właśnie miasta z ramienia Stowarzyszenia Mieszkańców Siemianowic. Po chwili zastanowienia zgodziłem się i można powiedzieć, że była to strasznie trudna kampania, ponieważ prezydent wtedy był bardzo mocny, poprzedni, byłem wtedy w opozycji, no, była to taka dość mocna walka, wyciąganie różnych brudów, nic, nic przyjemnego, ciężki tak naprawdę czas, ale w drugiej turze udało mi się wygrać. Zdobyłem sześćdziesiąt pięć procent głosów i zostałem prezydentem tego miasta. Ale zostałem nim, ponieważ kilka miesięcy wcześniej, właśnie kiedy prowadziłem taką rozmowę z Panem Bogiem, obiecałem Mu, że jeżeli zostanę prezydentem tego miasta, to w pierwszym roku kadencji zawierzę to miasto Niepokalanemu Sercu Maryi. No i tak się stało. No i wiecie, jak to potem jest, kiedy człowiek już zostaje tym prezydentem, kiedy już wchodzi w tę tryba, zaczyna funkcjonować, kiedy z jednej strony ma radnych z S L D, z Platformy, z PiSu, z wielu innych opcji politycznych, no zaczynają się różne problemy. No i wtedy przypominam sobie, że przecież złożyłem tą deklarację, do tego dążyłem, to był główny cel. I oczywiście słyszę te różne komentarze z jednej strony, po co to mieszać w politykę, i radni S L D, i Platformy, moi również ze stowarzyszenia, że może nie warto, po co to mieszać. I wtedy sobie też zadaję pytanie, no jeżeli my jesteśmy katolikami, ludźmi wierzącymi, jeżeli Pan Bóg stworzył ten świat i panuje nad wszystkim, On mnie zaprowadził tam, gdzie jestem, no to co ja mam mu powiedzieć w tym momencie? Słuchaj, teraz wiesz, jestem prezydentem, tak może nie łączmy tego razem, ja cię gdzieś tam schowam do tyłu. No przecież nie można. Jeżeli ktoś wam mówi, że trzeba oddzielać pracę zawodową od wiary, od Boga, no to opowiada głupoty. Nigdy nie można wstydzić się swojej wiary i nie można się wstydzić Pana Boga. W ogóle samo mówienie wstydzę się Boga jest czymś karygodnym. Można powiedzieć, jak kocham Pana Boga, kocham Pana Jezusa. I myślę, że tylko tak możemy okazywać swoją wiarę i być dumni z tego. Więc ósmego grudnia, moi drodzy, zrobiłem to, udało mi się, choć muszę wam powiedzieć, ten pierwszy rok był straszny, ponieważ obiecałem ludziom Złote Góry, że przebudujemy to miasto, wyremontujemy wszystkie skwery, parki, baseny, wyremontujemy wszystkie drogi. Miasto było naprawdę w trudnej sytuacji finansowej, nie było żadnych pieniędzy. Ja nawet nie miałem świadomości, że jest tak, tak trudno, a na koncie zostało nam zaledwie dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy.
I naprawdę byłem mocno przygnieciony i załamany. I mówię, co ja teraz zrobię, jeżeli mam dziewięćset tysięcy, a ja mieszkańcom obiecałem, że przebuduję to miasto w cztery lata. Ale już od tego ósmego grudnia sytuacja praktycznie bardzo mocno się zmieniła. Nagle pojawiały się środki, ja skompletowałem wspaniały zespół współpracowników. I to jest, moi drodzy, bardzo ważne, to też trzeba zaznaczyć, że z jednej strony zawierzamy miasto, ufamy Panu Bogu, ale z drugiej strony musimy zrobić wszystko, musimy pracować, działać, czyli ora et labora, módl się i pracuj. Jeżeli Ty dajesz wszystko ze swojej strony, co możesz, to Pan Bóg Ci błogosławi. I tak się stało. Skompletowaliśmy wspaniały zespół fachowców, e, którzy zaczęli pozyskiwać środki zewnętrzne. W tym pierwszym, pierwszej kadencji pozyskaliśmy prawie sto osiemdziesiąt milionów złotych i wyobraźcie sobie, zrealizowaliśmy prawie sześćset inwestycji. Ludzie do mnie przychodzili i mówią: Rafał, skąd ty bierzesz pieniądze? Przecież to miasto praktycznie już myśleliśmy, że no już pójdzie tylko w dół. Przecież huty kopalni upadły, bezrobocie było na poziomie siedemnastu procent, a tu nagle po czterech latach, po czterech latach miasto przebudowane, wyremontowane wszystkie baseny, skwery. Wyremontowaliśmy, wymieniliśmy czterdzieści kilometrów nawierzchni. Ludzie nie mieli pojęcia, jak to się dzieje w ogóle. Ja sam czasem się zastanawiałem, jak to się dzieje. Ale tak naprawdę w te cztery lata przebudowaliśmy to miasto. Rzeczy, które były nie do rozwiązania, po prostu przez kilka lat rozwiązywały się w dwa, trzy, cztery miesiące, nie dłużej. No i współpracownicy, którzy to wszystko obserwowali, którzy też do końca byli tacy letni, nie byli jacyś bardzo, bardzo wierzący, też zadawali sobie pytanie, jak to wszystko się dzieje. No i kończy się ta kadencja, jestem zaproszony do Niepokalan-, do Niepokalanowa. Ojciec Mirosław mówi: Panie Rafale, to może pan da świadectwo tego zawierzenia miasta, jak to się stało, że po zawierzeniu tyle wspaniałych rzeczy się wydarzyło. No i faktycznie pojechałem do Niepokalanowa, a był to już czas kampanii wyborczej, tej drugiej kadencji, no gdzie zdecydowałem, że jeszcze raz wystartuję, żeby dokończyć to, co rozpocząłem. I wyobraźcie sobie, nagrywamy to, to świadectwo, ono pojawi się na YouTubie, no i oczywiście w czasie kampanii e, moi kontrkandydaci z różnych opcji politycznych wyciągają to świadectwo i oczywiście próbują ośmieszyć mnie, zdyskredytować. We wszystkich mediach pojawiają się różne komentarze obraźliwe na portalach, nawet tygodnik Nie. Myślę, że jest, do dzisiaj nie jest świadomy, co zrobił, ale dla mnie to mógł być i jest największy komplement, jaki mogłem kiedykolwiek usłyszeć i przeczytać. Tygodnik Nie na pierwszej stronie dał Matkę Najświętszą, bo mówiłem, że Maryja jest menadżerką miasta, ona je prowadzi, więc na pierwszej stronie dali w garsonce Matkę Najświętszą z welonem i napisali Rafał Piech, drugi syn Matki Bożej.
Więc myślę, że to dla mnie może być tylko wielki zaszczyt i radość. Powiedziałem, że jak to kiedyś wydrukuję, włożę sobie w ramę. Ale tak działa szatan, przez tą swoją pychę czasem, czasem się gubi. No i wyobraźcie sobie wielki hejt w moją stronę, w całą rodzinę, że to jakiś taki fanatyk w tych Siemianowicach miasto zawierzył prezydent Maryi. Co to za człowiek? Nawet mieszkańcy zaczęli mi pisać, że zawiedliśmy się na panu, myśleliśmy, że pan taki normalny jest. Już na pana nie będziemy głosować. Nie muszę wam powiedzieć, że mocno mnie to przygniotło, myślę całą rodzinę. Wiem, może druga tura, a może, może już nie będę prezydentem, ale widocznie taka twoja wola i taka twoja decyzja, niech tak się stanie. Wyobraźcie sobie wieczór wyborczy, godzina pierwsza w nocy, spływają wszystkie wyniki. Okazuje się, że otrzymuję na początku jest informacja, że pierwszy wynik w Polsce, ale potem się okazało, że jednak Wałbrzych wyprzedził Siemianowice o zero przecinek trzy procent i otrzymałem osiemdziesiąt, niespełna osiemdziesiąt cztery procent, drugi wynik w Polsce wśród prezydentów miast na prawach powiatu. Więc zobaczcie, co się dzieje w sytuacji, kiedy mówisz Panu Bogu tak, kiedy nawet w sytuacji, kiedy możesz stracić wszystko, nie wycofujesz się, nie chowasz go do tyłu, tylko cały czas On jest przed tobą, On jest przed twoimi oczami. Dzisiaj jestem już drugą kadencję, prawie osiem lat i tak naprawdę muszę wam powiedzieć, cała ta sytuacja, e, która się działa przez te wszystkie lata, bardzo mocno umocniła też moich współpracowników. Ja absolutnie nigdy nikomu nie narzucałem wiary, dyskutowałem, ale nigdy tego nie narzucałem. Każdy ma wolny wybór, każdy ma wolną wolę i sam musi decydować. Ale ci ludzie, widząc to, co się dzieje, zaczęli zbliżać się do Boga, zaczęli się nawracać. I dzisiaj funkcjonują już zupełnie inaczej. Więc to, moi drodzy, jest wyjątkowe takie, myślę, mocne świadectwo też dla każdego z nas, że jeżeli postawimy na Pana Boga, postawimy na Matkę Najświętszą, zawsze pójdziemy dobrą drogą. I teraz chciałbym wrócić do tej prawdy, bo muszę wam powiedzieć, że dzisiaj wielu osób mnie, wiele osób mnie pyta, dlaczego ty zawsze idziesz pod prąd? Czemu ty nie idziesz tak normalnie jak wszyscy z tym prądem? To za proste by to było, gdyby człowiek się położył i szedł z tym prądem. Niestety czasem z tym prądem idzie i kłamstwo, i manipulacja, i zło. Ja myślę, że cały czas trzeba stawać w prawdzie. My wszyscy musimy stawać w prawdzie. Wiemy dzisiaj, jaki mamy czas. Czas trudny, czas wielu kłamstw, czas e, manipulacji.
Ale myślę, że jeżeli idziemy w kierunku prawdy, trzymamy się prawdy i mamy Boga w sercu, to się nie pogubimy. Ludzie są grzeszni. Słuchając ich, czasem możemy się zatracić, czasem możemy się pogubić. Ale kiedy słuchamy Pana Boga i mamy Go w sercu, na pewno się nie zatracimy. Przecież wiemy doskonale, że Pan Bóg, stwarzając świat, dał nam wolną wolę. I wiemy tak naprawdę, że to, co pochodzi od Boga, to jest miłość, to jest wolna wola i to jest wolność. Wolność każdego człowieka. A to, co pochodzi od szatana, to jest zło, zniewolenie i segregacja ludzi. To nie pochodzi od Boga, ale od złego. Myślę, że tego, moi drodzy, musimy się trzymać, aby cały czas iść z tą prawdą w sercu i z Bogiem w sercu. Bo musimy wiedzieć jedno, że ten wielki wojownik Maryi, kardynał Stefan Wyszyński, błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński, to był jeden z wielkich właśnie wojowników Maryi, który postawił na Maryję i żył w takich czasach, gdzie niestety odbierano ludziom wolność, gdzie dzielono tych ludzi na lepszych, gorszych. Zobaczcie, jak jesteśmy blisko znowu tych czasów. On nas przed takimi czasami przestrzegał. Więc myślę, że musimy być bardzo czujni i nie dać się zwieść złu, bo zło to właśnie zniewolenie, odbieranie naszej wolności i naszej godności. I myślę, moi drodzy, że na to nie możemy sobie pozwolić. I musimy o tą wolność naszą walczyć. Kochani, na koniec chciałbym Wam jeszcze bardzo serdecznie podziękować za to Wasze świadectwo. Kiedy klęczałem tutaj dzisiaj z przodu, to ta głowa mi tak latała, kiedy widziałem, z jak wielkim szacunkiem przyjmujecie ciało Pana Jezusa. Myślę, że jesteście wzorem do naśladowania dla wielu. Bardzo dziękuję.